Kolejny odcinek magazynu Cała Prawda o Futbolu. Jesteśmy po zakończonym sezonie T-Mobile Ekstraklasy, dlatego dzisiaj w kilku słowach postaram się podsumować ten sezon. Marcin Gad, witam serdecznie. Mamy nowego mistrza Polski. Mistrza Polski, który przerwał hegemonię Legii Warszawa. W ostatnich dwóch sezonach wojskowi dominowali w naszej lidze. W tym sezonie niejako to się zmieniło. Także to jest taki dobry prognostyk dla naszej Ekstraklasy, ponieważ w ostatnich latach wyrobiliśmy sobie takie zdanie, że nikt w Ekstraklasie nie jest w stanie doścignąć Legii. W tym sezonie Lech pokazał, że jednak jest to możliwe. Przede wszystkim zdobył Mistrzostwo Polski, ale także miał lepszy bilans w bezpośrednich spotkaniach. Uważam, że taka zmiana na pozycji lidera, na pozycji mistrza jest potrzebna nie tylko polskiej piłce, ale także i samej Legii Warszawa. Jednak w tej chwili chciałbym kilka słów, kilka zdań poświęcić Lechowi. Już w połowie lipca mistrz Polski rozpocznie walkę o Ligę Mistrzów. W tej chwili, będąc kibicem Ekstraklasy, wymagam od nowego mistrza Polski solidnych wzmocnień, a nie osłabień. Widzieliśmy w ostatnich kilku latach, że mistrz Polski, inaczej, drużyna, która zdobywa Mistrzostwo Polski, zamiast wzmocnić się, traci najlepszych zawodników, co za tym idzie, osłabia swoją kadrę. Tak między innymi poczynił Śląsk Wrocław, który niejako skompromitował się w eliminacjach do elitarnych rozgrywek. Mówi się już dzisiaj, że do Lecha może dołączyć 4-5 zawodników. Oczywiście nazwiska wszystkich nazwisk jeszcze nie poznaliśmy, jednak już kilka nazwisk pojawiło się w mediach. Mówi się o napastnikach Marco Paixão i Marcinie Robaku. Mówi się także o defensywnym pomocniku Tecie, który miałby zastąpić Linettego. Właśnie w kontekście reprezentanta Polski mówi się o transferze do Anglii.
Bardzo mocno przewija się także temat Dariusza Dudki. Maciej Skorża bardzo dobrze zna tego zawodnika. Prowadził go m.in. w Wiśle Kraków i w Amice Wronki. Dodatkowym atutem byłego reprezentanta jest fakt, iż może zagrać na trzech pozycjach: defensywny pomocnik, stoper, a także lewy obrońca. Na lewej obronie przez długi czas grał w naszej reprezentacji. Myślę, że włodarze Lecha Poznań chyba zrozumieli problem, dlatego że już zapowiadali w maju, w kwietniu, że postanowią zaryzykować, wzmocnić solidnie zespół, tak aby realnie móc myśleć o Lidze Mistrzów. To na pewno będzie taki dodatkowy smaczek, ponieważ ostatni raz w Lidze Mistrzów zagraliśmy 20 lat temu. To na pewno nie jest chlubą polskiej piłki. Zawsze, nawet gdy udawało się dochodzić do czwartej rundy eliminacji, czyli tej już rundy play-off, polski zespół odpadał. Uważam, że teraz przy solidnych wzmocnieniach może być inaczej. Co do innych zespołów, Legia Warszawa. Na pewno w tej drużynie będzie trzęsienie ziemi. Prawdopodobnie zostanie Berg, ale odejdzie mnóstwo zawodników. Mówi się w tej chwili, że odejdzie Dosa Junior, na pewno odejdzie Astis. Przewija się także temat transferu Michała Żyry, Ondreja Dudy, Orlando Sa. Oczywiście Legia zarobiłaby bardzo dużo na tych zawodnikach, jednakże nie wiem, czy sprzedaż aż tak wielu zawodników ma sens. Widzieliśmy, co się w ostatnim sezonie działo z Lechią Gdańsk, gdzie niemal w 2 miesiące skomponowano nowy zespół i rzeczywiście to nie zadziałało. Zawodnicy także potrzebowali czasu na to, aby się zgrać, aby się zrozumieć. Być może to był też błąd działaczy, że zatrudnili trenera Machado, jednak nie zmienia to faktu, że sprowadzenie bardzo dużej ilości zawodników będzie skutkowało tym, że zespół będzie musiał się zgrać. No a Legia także już w połowie lipca będzie zaczynała walkę o Ligę Europejską.
Nawet gdyby Henning Berg został w zespole, to będzie się od niego oczekiwało już awansu do Ligi Europejskiej. Ostatnio prezes Leśnodorski zapewnił, że da szansę na refleksję, na przemyślenia Bergowi i go zostawi, jednak przy nieudanych eliminacjach do Ligi Europejskiej tak kolorowo może już nie być. Chyba największy wygrany z zespołu Jagiellonia Białystok, zespół z dosyć niskim budżetem, zespół, który nie ma gwiazd w swoim zespole, przynajmniej ci zawodnicy, którzy grają, nie byli rozpoznawalni na boiskach T-Mobile Ekstraklasy. Uważam, że w tym składzie personalnym Jagiellonia nie jest w stanie nic zdziałać w europejskich pucharach, jednak przy solidnych wzmocnieniach może pograć przynajmniej do czwartej rundy eliminacyjnej. Już mówi się o sprowadzeniu dwóch świetnych napastników, jeśli chodzi o T-Mobile Ekstraklasę. Są to Wilczek, czyli król strzelców, ostatnio grał w Piaście Gliwice, a także Kuświk, który także dosyć regularnie strzelał i grał w Ruchu Chorzów. Wiemy na dzień dzisiejszy, że na pewno odejdzie Piątkowski. W tej chwili, gdyby Piątkowskiego zabrakło w zespole, Jagiellonia zostaje z jednym napastnikiem, Tuszyńskim. No, takiego błędu, przypuszczam, ani trener Probierz, ani prezes Kulesza nie popełnią, bo widzieliśmy, co się działo z Legią, gdy w kadrze był jeden napastnik. Tu mamy na myśli czasy, gdy prowadził Legię jeszcze trener Urban, wtedy został z jednym napastnikiem Dwaliszwilim i było naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Śląsk Wrocław, ostatni nasz Pucharowicz. Tutaj stawia się w głównej mierze na cięcie kosztów, na obniżanie budżetu i transfery bezgotówkowe. No, z tym może być ciężko, aby sprowadzić dobrych, przyzwoitych zawodników i nie wydać ani grosza. Wprawdzie już mówi się o Piątkowskim, jednak no, jedna jaskółka wiosny nie czyni. Śląsk potrzebuje przynajmniej 4-5 zawodników, aby uzupełnić ten zespół, aby wzmocnić ten zespół, bo w tej chwili kadra jest naprawdę dosyć wąska.
Jeśli chodzi o spadkowiczów, spadł Zawisza, spadł Bełchatów. Jeśli chodzi o zespół Bełchatowa, było to do przewidzenia, ponieważ notorycznie przegrywali z kolejki na kolejkę, grali słabiej i już tak przystępując do rundy finałowej raczej wszyscy zakładali, że Bełchatów będzie jednym ze spadkowiczów. Zawisza walczył już do, można powiedzieć, do ostatniej kolejki, jednak dosyć przeciętna runda finałowa spowodowała, iż Zawisza spadł. Należy także zaznaczyć, że w zimie ten skład został bardzo mocno przemeblowany, wymieniono niemal całą kadrę. No to na początku się fajnie zazębiało, jednak z upływem czasu też ci zawodnicy byli zmęczeni, ta kadra nie była jakoś bardzo szeroka. No i trener Rumak już po kilkunastu meczach miał zawężone pole manewru. I właśnie o trenerze Rumaku chciałbym na koniec wspomnieć, ponieważ w tym sezonie wystąpił taki paradoks Rumaka, który zarazem spadł z ligi, a także zdobył Mistrzostwo Polski. Wiemy wszyscy, że na początku Lecha prowadził właśnie trener Rumak po kompromitacyjnym odpadnięciu z eliminacji do Ligi Europejskiej został zwolniony. Za chwilę został zatrudniony w Zawiszy i prowadzi Zawiszę do teraz. Jednak no, to jest na pewno taka śmieszna sytuacja, patrząc na całą sytuację analitycznie, no bo jednak chyba w żadnej lidze na świecie nie zdarzyła się sytuacja, aby jeden trener zarazem zdobył mistrzostwo i spadł z ligi. Myślę, że prezesi klubów powinni rozsądniej dobierać szkoleniowców do swoich drużyn tak, aby taka sytuacja już się więcej nie powtórzyła. Także należy wspomnieć o słowach trenera Rumaka: ja nigdy nie spadnę. No dzisiaj już ta teza została obalona. Wiemy, że trener Rumak spadł z ligi. Prawdopodobnie jego pozycja, może nie pozycja, jego pewność siebie także spadnie, bo do tej pory miał bardzo wysokie mniemanie o sobie. Zobaczymy, jak to będzie się przedstawiało w najbliższym czasie. Szerzej o pucharowiczach, o przygotowaniach pucharowiczów oczywiście na stronie Świat Futbolu. Dziś już z Państwem będę się żegnał. Marcin Gad, do usłyszenia.